To już moment, zaraz.
Już, już jestem, już jestem, już jestem, już jestem, już jestem.
Ja się też zaraz uzbroję, tylko już przełożę.
A to oni są dalej w Meriku, to...
O, nie ruszyli przed chwilą?
A nie, przepraszam, są na tle Merika.
Ruszyli, ruszyli prosto na nas.
Dobra, dobra. Tak, tak, tak.
Big Deck Energy.
Serio? Za to dobanowali kiedyś.
Serio.
Niesłusznie moim zdaniem, ale chyba kiedyś to spadało z rowerka.
Big Deck.
No.
Dobra, y, plan jest taki. Y, opłynąć wyspę i
Słuchamy.
Czy...
mieć ich w broadside, ruszaj. Chyba że chcemy...
Czy właśnie... Czekaj, właśnie na lewo ich tu wziąć? Yy, z wyspy?
Y, czy...
Kermitryl. Prawie jak Karimiri.
Oni, oni nie płyną w naszą stronę, ale podnieśli coś.
Sześcienna, weź sobie magiczne kule.
Hmm. A co tu tyle szajsu na, na, leży?
Biorę.
Aha, bo to zwykłe teoretycznie beczki się wyspełniły. Co oni robią? Nie podnie... A, podnieśli emisarkę jakąś. Okej.
Tak, ale to nie Reaper.
Nie, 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 to chyba znowu gildia. No tak, to oni z tymi żagielkami, takimi jak my zresztą. A, no tak, też mamy nasz big, big
A wszyscy z takim teraz pływają. <laughs>
Big klamoty.
account N N G.
Big klamoty.
Dobra, możemy próbować coś przyświrować.
Dobra, to...
Ale...
A, no możemy, czekaj, to nie głupi plan.
Już, już. Czym jest przyświrowanie? Aha, w sensie, że...
Pilnuj, jak... Ja też bym poszedł, zobaczył, czy da mi się zbordować ich.
Nie, nie, za daleko. Ale ja tutaj przyszedłem bardziej, żeby pilnować, żeby odkręcają na nas.
Za daleko?
No świetnie, <laughs> jestem sama.
Tak, no to tak, to trzeba wracać.
Najlepszy sternik, najlepszy sternik, czyli ja.
Od, odwróć nas dziewięćdziesiąt stopni w prawo.
Tak, żeby byli z lewej strony cały czas. Tak, no tego nie przewidziałem.
Ja się,
Jeszcze syreny nie mam oczywiście.
ja się mogę spróbować zbordować. Jest szansa, że wejdę.
Syreny. Okej, okej, okej. Ja
To jest bardzo złe, że mnie tutaj zostawiliście.
Jestem u nich.
spokojnie już wracam. Jesteś najlepszą osobą na statku w tej chwili.
A, zrzucili mnie.
O, okej, dobra, kręć. Okej, jak już kręcisz w jedną stronę.
Uuu, teraz...
Masz, masz, masz.
Oj, teraz to już powinniśmy być dawno daleko.
Aha.
Czemu? Znaczy, czemu nosem jesteśmy do nich? Okej, dobra.
Zrobiłam to, co zostało mi powiedziane.
O, ostry lewy, ostry lewy i rzucaj wszystkie żagle.
Okej, wszystkie, czyli jeden.
Łatam jedynkę.
A próbuję syrenę dostać z powrotem.
Yy...
Mam?
Wrócić jedynkę, Pawiu?
Nie, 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 nie. Tak? Może? Nie wiem.
Tak, rzućmy, rzućmy, bo...
Tak, rzuć jedynkę, jak złatasz, to rzuć.
Zabiło mnie?
Mnie też! Fuck!
Oddać się, rozumiem? O, już za późno, za późno, za późno zwolniłam.
Nie, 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 nie.
O kurde! Tracimy przód, znaczy tracimy tył.
Ogólnie Ola... Y...
Ale jestem na permabucket.
No, dobrze. Idea byłaby taka, że jak... Y, żeby być do nich bokiem cały czas, nie?
To trzeba było mi powiedzieć, że mam się ruszyć, bo ja się obracałam.
Nie, no dobrze, to coś by byś było...
Nie, nie, nie,
No,
Ja, gdyby to ode
ruszanie
dobrze, dobrze.
mnie zależało, gdyby to ode mnie zależało, to ja
nie było planowane.
Dobrze.
bym stamtąd po prostu uciekła.
Dobrze, no dobra. Damy radę, jest okej.
Jestem, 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 jestem. Łatam.
Oni są za nami w dupie, jeden w wodzie, w ogóle tam celuje, mogą sobie...
Ale walimy na skały, zaraz nas skorygują.
Jeden przed, jeden przed, jeden przed! Przed kapitan. I rzucił kotwę. Nie dobrze. I żry jak opętany. Zabity? Ależ to był sword launch, który nie...
Podnoszę, podnoszę.
Ja też.
Są idealnie za nami.
Było to. Tak, tak, tak.
Eee...
Zdążą zaraz strzelić, ale zdążymy się ruszyć na szczęście.
Dobra, strzelam do działa. Trafiłem raz.
A ja ich kartaczami. Niech mają co robić.
Zdemaskujesz ich?
Staram się właśnie. Też mi to przeszło przez myśl.
Dwójka leży. Unik, unik w sensie.
Aha, to. Jedynka też, tylko zła. Okej. Strzelajcie jak możecie, jak nie możecie, nie strzelajcie. A my też jesteśmy zdemastowani też, okej.
Ja łatam na dole.
No musisz nas obrócić jakieś pięć stopni w prawo, bo oni ciągle płyną.
Okej, próbuję, próbuję. Jesteśmy obróceni, pójdę strzelić jeszcze dwa razy. No muszę zjeść, bo on strzela ze snajpa, mam mniej życia. O! Jakieś magiczne? Nie.
Cringe.
Dostali ten, cringeballa też naszego jednego. No.
Jeśli ktoś tam może iść, to niech idzie. Jeśli to ma sens.
Ja dostaję.
I z bol ja tam idę. Nozują.
Okej, okej.
Zaraz mi coś trafi.
Mam nadzieję, że nie.
Paweł, odeszłam.
Kurde, zaraz mnie coś trafi.
Co mam zrobić?
A zeskitowali mnie, what the fuck.
Ola.
Ja co?
Oni
Coś mówiłaś, ale nie...
Zabiłam kogoś.
mają prawie, prawie sufit, prawie sufit.
Tak, że jest dziura.
A! Okej.
Oni mają prawie sufit.
Są cringebole? Proszę bardzo. Żygaj. I...
Oni mają prawie sufit. Jak teraz do nich wskoczysz, to po nich.
Zabity. Je.
Idź, Paweł.
Okej. A z czym rzuciłaś się?
Tak.
Idę za tą. Chodzę za tą.
Po czym zatopię ich wiadrem.
Full skelly and full curse. Wow, play like bitches.
Well, dude, you shot the curse first. <laughs> So...
Shut the fuck up. You play like you play like
Well, you play like you want to sing, so uh, continue doing that, enjoy the game.
Cringe.
See you later.
Bye! Koleś... O, czy myśmy rzucili Curse'a piersi? Chyba nie.
Nie.
Mógł rockball polecieć z mojej ręki.
A.
Aha.
Eee, okej, dobra, to mogłem się wychylić. No ale kurde, w Adventure się spróć o Cursebole.
Paweł zawsze się prują o wszystko.
Zwłaszcza, że w pierwszej kolejce zatonęli bez Curseboli. A byli lepiej przygotowani z założenia, bo nie mieli bazowych suk.
My też nie. E, bo kegi się nie... Oni zakopali kega nad chyba. Hmm.
Bej.
Nie, zaraz obok, no.
Kurczaka!
Boże! Co to są?
Uratujmy tego kurczaka!
Co to są za jacyś po prostu okropni ludzie?
To jest nasza misja.
Dzidziek, co ty pod, pod ziemią robiłeś?
To nie ludzie, to Francuzi.
Bup. Biedny dzidziek taki zakopany.
Czekaj, mi się przypomniał dobry ten, że Warhammer to jak prawdziwa Europa. Mm.
Patrzcie, nie sadzić. Bup. Zaopiekuj się nim, Paw.
Nie wiem, jak dobrze ktokolwiek to właśnie ogląda, kojarzy świat Warhammera nie czterdzieści tysięcy, tylko fantasy, ale są tam różne akcje, frakcje, przepraszam, tak jak zresztą normalnie. No i są yy, Lizardmeni, którzy są Aztekowie, ale są jaszczurkami. Są... Jaszczurka jest, są jakieś takie mumie, które są jak Egipcjanie, tylko że są szkieletami. Jest Bretonia, która jest jak Francuzi, tylko że są ludźmi.
<laughs>
Zobacz, tu jest Dzidziek. Musimy mu nadać jakieś imię.
Barabasz.
Boże.
<laughs>
To Barnaba może ładniej.
Barna, o, Barnaba tak ładnie. Kurczak Barnaba.
O, wspaniale! Dystyngowanie, bo jest złoty.
No. Schowam go może. Nie, niech tam będzie niż nasz galion na samym przedzie. Wypatrywał będzie niebezpieczeństw.
Dostanie kulą armatnią. <laughs>
On jest jak ten kanarek w tej w, w kopalni, że jak zginie, to wiadomo, że coś się dzieje. <laughs> Więc jak dostanie kulę, to wiemy, że ojoj. Chyba trzeba się obejrzeć.
Kurczak.
Barnaba, słyszysz, co oni chcą z tobą zrobić?
Nie chcemy, by w tym...
Kurczak mokry znaczy pada deszcz.
No bo już układasz w głowie dostawki Wen.
No. Nie, nie, sam tekst nie jest jeszcze najbardziej istotny, jeszcze gdzie akcenty położyć. Dostawki when? Dostawki when? When dostawki?
O, chyba odstrzeliłem nasz barometr.
Zabubasz!
Ups.
Zabiłeś Barnabę!
Damn it. Dobra, tutaj biega ten w innym kolorze.
Co mi tam będziesz za jakiegoś impostora, podszywacza w ogóle? O, Bar...
Myślałem, że jestem daleko.
Barnabo! Co z ciebie zostało?
Ojej!
O, oh, the humanity!
Serce krwawi! Serce krwawi!
Chodźmy głupiec, będzie pyszny.
Mm. Pa, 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 pa.
Za karę mi dostaniesz gryza.
Mm. Drzewo, drzewo. Drzewo też. Przy jakimś takim? Nie. Hmm.
Nie, nie umiem zagwizdać. Muszę się w końcu nauczyć na tym flecie grać.
Umiesz, tylko nie słychać.
Ty nie słyszysz, ale...
Aha, ja nie słyszę.
Znaczy, mam, że mikrofon słyszy, więc ciekawe, czy O B S nadaje. Bo być może Discord ma jakieś wyciszenie dodatkowe.
O, może. Jak, jak do tego doszło? Dlaczego?
No.
Po prostu sześcienna nóż w plecy.
To był, to był, to był rutynowy sorlanż z, z bukszprytu.
Dzidziek, dzidzika zabiłeś. <chuckles> Dzićka nam zabiłeś. No, uratowaliśmy go, a ty z niego zrobiłeś po prostu ordynarny drób.
Szaszłyk.
Dziękuję.
W sumie ciekawe, że nie można... Powinna być opcja, że dropujesz jedzenie. Tak, dropujesz skrzynkę. W sumie czemu nie? Chciałbym na przykład zdropować nóżkę kurczaka tutaj luzem. Chcesz skosztować Barnabę?
Mówię tylko, że mamy, mamy mało czasu. Tak, mamy mało czasu na dostawkę owoców.
No to...
No już płyniemy, już płyniemy.
Także niestety teraz na Merik. Ops.
Co mi tu granata dajesz?
Jakby ci to powiedzieć?
Zeżarłaś całego Barnabę?
<laughs> Ojej.
Uuuu!
Pasmo nieporozumień.
O Boże, jaki, jaki ten kurczak miał trudny los. O,
Materiał na film.
po prostu, tak.
Zrobił, Sigi zrobił taki pełnometrażowy.
Trzeba to obejrzeć w końcu. Ale tutaj jak po prostu Disneya, tak jak była ta... Nie świnka Piggy, tylko...
To my zróbmy o Barnabie. Świnka Peppa? Czy jaka świnka?
Nie, Babe.
Aha!
Świnka be Bebe.
Świnka Bibi!
Świnka Bebe i to będzie Burning Blade i to ze świnką. A tu kuciak i oj, oj. Barnaba też ma dwa B w sumie w nazwie, więc też by się zgadzało. Dobrze, że tam <laughs> że Discord obcina Oli chichranie, bo tam widzę, że jest zakrztusiła kartoflem, jak to mówi.
<sighs> Nie chciałabym się zakrztusić kartoflem. Ojej.
Co się dzieje? <laughs> Czekaj, my tu płyniemy. E, żagle w jeden, jedynka w górę, bo ja nie wiem, gdzie płynę, a chyba troszkę dookoła.
Płyniemy na, na plażę akurat.
A, nie, my płyniemy na su supplierów.
Do merchantu.
Dobrze, supplier. Boże, Jezu, już z pracy mi wchodzi na łeb. Supplierów.
Supplier.
Merchant. Aczkolwiek to się nazywa w sumie supplierzy, no dostarczają ci rzeczy. Także.
Mhm. Tak.
Merchant, jeśli robisz z nim interesy, jest de facto supplierem dla ciebie.
A.
Te gildie jeszcze są.
Co?
Co, Voyage of Luck?
Jasne, no już.
Ładne.
A jeszcze czekaj, czy, czy mi wskoczy? Nie no, chyba nie wskoczy mi teraz kolejny dystynksja, nie do setki nie dobiję.
Przybijcie, jak możecie.
Ja biegnę z misarką sprzedać do Reaperów.
A, okej. Mi, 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 mi.
Ja chyba nie mam tego, tego emotka.
O, jakby płynął jednak do nas w tej chwili. Jakoby zdanie zmienił.
Barnabo.
No jakby coś, to tyle armat nie mamy, prawda?
Żegnaj. Mamy.
Burning Blade nowy World Event.
O. Przybij, jak możesz, sześcienny Voyage of Luck. Leży na stole już. Dzięki. Lagoon of Whispers.
Ej, kurczę, nie po drodze do słupa.
No to.
Ale tak, płyną tak jakby do nas.
A, Sloop wydaje się...
Wejdziesz?
Tak, tak. Już wejdę, wejdę. Oni wydają się właśnie chcieć uczynić po drodze
Kuku chyba.
rzeczą, która się wydarzy tak czy owak.
No dobrze, utrzymaj prosto.
Na górze kegów nie ma.
A, dobra. Murder, kill, murder.
Nic nie trafiam.
Odbijają w prawo. Chyba.
Właśnie? Unclear?
Zabiłem kogoś. Mieli kegi, mieli kegi.
Alright. O! Zwijać jedynkę, zwijać jedynkę, bo im na pewno jedynka poszła właśnie.
Nice! Bijam.
Coś się...
Jedynka jest zwinięta.
Dobra. A, okej. Słyszałem, że ktoś im puścił... O panie! Czwarty poziom czwartej dystynkcji wpadł.
Naprawiają.
Nice. Skupmy się teraz.
Jeden w wodzie.
Czemu nic nie mogę trafić? Chyba przekręcamy, Paweł.
A, bo to... Tak, tak, już odkręcam.
Rzuciłem im kotwę.
O, nice.
O Boże.
Rzucam landerami. Jeden dead. Drugi dead.
Harry, wiesz... Daj im szansę.
Po co?
Map table.
No.
Dinga.
Linga, linga, ling.
Uff.
No tam się
Mam wrażenie...
Mieli te
napociłeś, z tego co
<laughs>
kegi.
słyszę.
Mam wrażenie, że zmarnowałem bon cholera, bo chyba szkielety w ogniu zginęły, ale jeden typ wyskoczył z burtę zaraz potem.
Zobaczę, co się dzieje. O, pierdolę, wychodzę.
Nie, pewnie dostał hita i wyskoczył, bo się palił. Przecież jakim kegi wybuchły, ja wam klipa dam.
No. Daj, daj, bo jestem ciekawa.
Bo, bo jestem prawie pewien, że, że tu nie gracza trafiłem. O, mieli trąbkę.
O.
E, że nie trafiłem gracza, tylko kega i stąd ten red mark był. Chyba że się nie robi red marków za kegi.
Nie po... Ale co ciekawe, czy jeśli ty wysadzisz kega kulą, czy jak ktoś zginie od tego kega, czy dostajesz od Marka? To jest zasadniczo dobre pytanie.
No chyba nie.
Coś kiedyś... Ej, dostaję damage, o co kaman?
Nie wiem. Może to duch Barabasza.
Coś...
Nie Barabasza, tylko Barnaby.
Eee...
<laughs> Się dziobie cię po łydkach. <laughs>
Skąd się Diablo?
<laughs> O, mówiłam!
Pięknie. Ej. Ej, to nie jest śmieszne. Wchodzę na statek i dostaję damage.
Mm. Ja ci już powiedziałam, co to.
Duch Barnaby wywiera swoją zemstę.
Uuu.
Trolujecie mnie poison dartem.
Nie.
No nie, no przecież.
Ja nawet nie mam plujki.
Ja mam...
Ej, no jak bum tarara. Zobaczcie.
Ja mam, jak widzisz, zestaw dosyć uniewinniający, mnie przynajmniej.
No zobaczcie, dostaję damage.
Znaczy nie widzimy, jak dostajesz damage.
Znaczy wy nie widzicie, ale ten, no, nie ma.
<laughs> Zobaczcie, jak widzicie, ale nie widzimy.
Oho. No faktycznie.
No dobra, nie wiem.
Wiesz co, y, zgiń po pro-, znaczy...
No, dziękuję! <laughs>
No, to zawsze źle brzmi. Ale żebyś po-, pójdź na fery.
No, możemy... Tak, i zobaczymy, jaką lampkę dostanę.
O.
Podłączcie sobie łódkę z armatą, może się przyda do czegoś kiedyś.
Było Paulina?
Barabas.
Ale...
Barabas,
Barnaba.
Barnaba.
funt, Barnaba, funt mięsa dostał.
<laughs>
Zobaczymy.
Jak się ten nazywał?
Czerwone.
O, on ognia.
I
Okay.
What the hell?
paliłeś się.